Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku jestem tutaj z osobami, które jednak są mi bliskie, czyli właśnie z moim bratem Kacprem i z Krzysztofem, proszę bardzo.
Siema. Siema.
W dzisiejszym odcinku sprawdzę, kto z Was zna mnie lepiej. Chłopaki przed odcinkiem powiedzieli, że się zakładają o stówę, tak?
No ale właśnie nie poszedł
Powiedzieliście?
Nie, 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 nie.
zakład.
<laughs>
Nie, bo Kacper się chciał założyć, kto wygra, ten wraca moim samochodem, bo oni przyjechali, nie, nie przyjechali samochodem, a ja chcę się założyć o stówę, kto wygra, no a Kacper się
Aha, okej.
No to ja myślę tak, ja myślę uczciwie, że był Krzysztofie, to zagramy w kamień papier.
nie zgadza.
Jeżeli ja wygram, to bierzemy mój zakład, a jeżeli ty wygrasz, to bierzemy twój.
Nie, nie, nie.
<laughs>
Zakładamy się czy nie?
Ja się w ogóle nie, w ogóle się nie zgadzam na zakład, kiedy ja zostaję bez samochodu.
Widzisz, no. No dobrze,
To może po
No trudno.
dobrze, no to dobrze.
prostu zagracie o rację i w dzisiejszym odcinku po prostu widzowie to zweryfikują i wy też sami to zweryfikujecie.
Może być. Może być.
Obstawiajcie, jak myślicie, kto z nich zna mnie lepiej. A jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło.
Ale jest jakiś, tak, że ty zadajesz pytanie i mamy jakiś
Oczywiście.
Mamy czas?
czas na odpowiedź?
Tak, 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 oczywiście, już Wam, już Wam tłumaczę.
Okej, okej, okej.
Ja będę również swoją odpowiedź zapisywać na tablicy i równocześnie będziemy pokazywać odpowiedzi. Będziemy zapisywać, zobaczymy, kto z Was zna mnie lepiej.
Dobra. Może być, może być.
Kiedy mam urodziny? Dobrze, bez zastanowienia, proszę bardzo. Uwaga, trzy, cztery. trzydziestego pierwszego sierpnia.
A, nie podajesz, a wy nie podaliście roku.
No ale to po co?
A po co?
A, no to urodziny ma się jedne, nie?
No dobra,
No dobra.
Raz się rodzisz tylko.
dalej.
<laughs> Jaki mam rozmiar buta? <laughs> No.
No, trzy, cztery.
Trzy, cztery. trzydzieści sześć.
No, elo.
Dobrze, dobrze.
Aj, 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 myślałem, że tego nie będzie wiedział.
Dobrze, dobrze. Znacie, znacie.
Dobra.
Jaki jest mój ulubiony serial?
Aktualnie? Czy ogólnie? Czy...
Ogólnie nie, liczy się serial.
A program telewizyjny też się liczy, czy nie?
Kurczę.
Podpowiem Wam.
Ostatni coś tam o tym mówiłeś.
Na, napiszę dwa. Jeżeli z któryś z tych dwóch będziecie znać, to się li liczy. Trzy, cztery.
A, no dobra.
Ale Suits też, zapomniałam, ale Suits też, faktycznie.
No właśnie. Takie pół punkta, pół, e,
Nie, nie, jest tylko
Suits
pół punkta.
zero albo jeden.
też, ej, faktycznie.
E, sędzia jest jeden.
System binarny, nie.
Je, nie, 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 nie.
Wszędzie o tym mówię.
No właśnie.
Faktycznie Suits też jest moim ulubionym serialem.
A, a, a.
I...
Czy takie pół punkta? Ja bym tutaj przyznał.
Nie, Krzysztof, mogę Ci to zaliczyć, bo faktycznie Suits, zawsze o tym mówię i zapomniałam
No to słyszałem, jakieś wały to są.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Suits faktycznie też wszędzie pisałam. W ostatnim czasie faktycznie Euforia, Dom z papieru, ale Suits od zawsze był moim ulubionym serialem, to prawda.
No właśnie.
Jesteś jak Harvey Dent i mówisz objection!
Tak. Tak, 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 tak.
Proszę mi przełożyć wszystkie spotkania! Muszę umówić na kawę z klientem.
No, Harvey, Harvey jest kozakiem, no. Ile mam tatuaży? I liczymy to od każdego tatuażu, czyli liczy się i kropka, i jakiś większy, ale ja mam raczej
O kurde.
A jaka jest, a jaka jest możliwość pomyłki?
porozrzucane tatuaże.
Taki margines błędu.
O jeden.
O dwa może?
O dwa zróbmy.
Ja sama muszę zliczyć, poczekaj. Przecież ja sama nie wiem.
I sama nie wiem. Czekaj, muszę sobie wypisać.
Ej, no co ty robisz? Przecież tak jak ja mógł sobie popatrzeć na swoje tatuaże i policzyć.
No muszę zweryfikować. Ej, serio, to jest trudne jednak. Dobra, muszę policzyć razem.
Nie patrz, nie patrz, bo oszukujesz wtedy.
No ale... Ja i tak nie wiem, gdzie jeszcze ma tatuaż może być. Tu, tu, na stopie, tu, nie.
Chyba nie uwzględniłem. Chyba nie uwzględniłem.
Już nie zmieniasz. Od, odkładamy tablicę.
Nie, no nie zmieniam, nie zmieniam, nie zmieniam. Ale chyba nie uwzględniłem jednego.
Odkładamy tablicę.
Ale to wtedy git. Margines błędu jest jeden.
Ponad dziesięć czy poniżej dziesięciu?
<laughs> Ponad trzy, cztery,
Cztery, trzynaście.
jedenaście.
jedenaście.
Kur...
Powiem wam szczerze, że ja sama miałam problem z zliczeniem tych, tych, tych tatuaży, ale policzymy to razem.
No i to na przykład traktujesz jako jeden, tak?
Raz, dwa, trzy, tak, tak.
To całość. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć,
dziesięć.
Dziesięć,
dziesięć,
No jedenaście.
jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście.
dwanaście i trzy. To masz czternaście. A widzisz.
Sama się pomyliłam, ale margines błędu był jeden. Jaka jest najdłuższa książka, którą przeczytałam?
Strzelam.
Ja tak obstawiam. Nie wiem, czy dobrze.
Ry. A, jak się zgadali, jak się zgadali, ale nie.
<laughs>
Zmierzch, y, ogólnie zaczęłam czytać, ale nie dokończyłam Zmierzchu.
Nie no, ja stwierdziłem, że tak każda kobieta przeczytała tą
Tak, ona
Tak, każda dziewczyna.
książkę, nie? Na bank.
miała trzysta stron ta książka, nie?
Tak.
Też.
No była, była długa, no.
No.
Ale nie przeczytałam jej i przeczytałam Dzieci z dworca Zoo.
O.
To jest w ogóle mocna
Dzieci z dworca Zoo to mocna książka.
Nie, mocna książka to jest Dzieci z Burbank.
książka.
Taka w podstawówce się czyta.
<laughs> Mocna.
Ale Dzieci z dworca Zoo jest taka mocna, jeżeli chodzi o
Mocna, mocna.
A, tak?
content, który tam jest.
Okej, nie czytałem nigdy takiej książki.
Tak, tak, tak. No, ona jest fajna. Gdzie chcę mieszkać w przyszłości? Powiem wam, że jest to zagranica, to jakie by to było?
Ale czy to ma być miasto, to ma być państwo, czy miasto?
Miasto, miasto, no. L A.
Ry.
L A. No i ile chcę mieć dzieci w przyszłości?
<laughs> No i git. Trzy,
Trzy,
Trzy, cztery.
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 Jest, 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 jest.
Dobrze, dobrze.
Ja też nie byłem tego pewien, ale stwierdziłem, okej, wy jesteście e, trójką rodzeństwa, więc stwierdziłem, dobra, to zazwyczaj jest tak, że jaką masz rodzinę, taką chcesz odtworzyć. Nie, nie zawsze, ale zazwyczaj tak jest.
No, no.
Stwierdziłem, okej, no dobra, no to niech będzie trzy.
Ile już jestem z Karolem?
No ale co?
A w, w, w zaokrągleniu, w sensie
Do, dokładnie zaokrąglenie. La, rok, latami.
No nie, to by było za proste.
w zaokrągleniu do pół roku?
W zaokrągleniu... No dobra, nie, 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 nie. Musicie policzyć miesiące.
Miesiące?
Tak.
A ile miesięcy się możemy pomylić?
O jeden.
A można używać kalendarza?
<laughs> A co, nie znasz miesiący?
Nie.
Nie, nie, chcę sprawdzić coś.
Nie wolno żadnych przyrządów pomocniczych, nie.
Nie wolno?
Trzy, cztery.
No.
Cztery. Dwadzieścia osiem.
dwadzieścia siedem.
A ja dałem dwadzieścia siedem, poprawiłem na dwadzieścia siedem.
No, dobrze.
Ej, co, jakim cudem to ja to szalałem
<laughs>
Dobrze, dobrze.
normalnie.
Chmureczka przyszła.
I kiedy to było? To było we wrześniu był wyjazd do Grecji?
My wyjechaliśmy chyba w sierpniu, w sierpniu przed samymi moimi urodzinami.
Bo to był wyjazd, ale to był wyjazd.
Cześć, myszka, chodź! Chodź tu, chmureczko! No dzień dobry! No chodź, dzień dobry. A już nie jesteś taka różowa. Do Grecji był w sierpniu.
No właśnie nie pamiętałem tego. I od tego liczyłem, bo to był y, rocznicowy wyjazd.
Przed moimi urodzinami. Tak.
No właśnie.
A ja zrobiłem tak, że po prostu dwa lata i tak sobie na, na farta <laughs> rzuciłem jeszcze coś od siebie, nie?
Jaką mam fobię? Czego się najbardziej boję?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć.
<laughs>
Piszesz już?
Mhm.
Okej.
Chmura.
Napisałeś dobrze, bo widziałem, jak piszesz to.
Trzy,
Co napisał?
cztery.
cztery.
Dobrze.
Pająki. Dobrze.
Strzeliłem. Każda kobieta ma fobię pająków. Albo myszy. Ola ma na przykład myszy też.
Jakie jest moje największe marzenie?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, cztery, trzy, dwa, jeden, zero.
Okej. Okay. Ej!
Mm.
O, jak ładnie!
No.
Dobrze, dobrze.
<laughs>
To prawda, mieć rodzinę, to jest moje największe marzenie.
No i git. No jak na razie nie trafiliśmy chyba jednego, tylko z ilością tatuaży, nie?
Tak.
Mhm.
Jakie słowo mówię bardzo często? Tak, że serio wiadomo, że to jest to słowo.
Ja to wiem. Ja to wiem, ale nie pamiętam. O, już wiem.
Ty, czas ci minął.
Nie.
Tak.
Nie, bo nie odliczałeś.
Jak?
No ale to w głowie odliczałem.
No.
Przypomniałem sobie.
Dobra, uwaga.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery. Superancko też. A jakie dałaś?
Ej!
Cześć.
Cześć, tak zaczynasz zawsze swój odcinek. A masz odcinków bardzo dużo, więc bardzo często mówisz cześć.
O kurde, jak rozkminił.
Ale w odcinkach Wera często mówi superancko, a odcinków jest tyle, że jakby odcinek trwa tyle, że kilka razy może powiedzieć superancko.
Ale nie w każdym odcinku używa słowa, nie w każdym odcinku używa, nie w każdym, nie w każdym, nie w każdym, nie w każdym jednym.
W każdym, w każdym, w każdym jednym, w każdym jednym.
Zapytajmy się Roberta o, a...
Na pewno w każdym jednym mówi słowo jakby i to wiele razy. Jestem pewien, że najwięcej ze wszystkich.
Jakby?
No może też tak być.
Albo, ale dla mnie się wydaje, że mega. No mega to jest super mega. Nawet, su, no superancko też mówię.
Superancko, mega, superancko.
Było wcześniej, teraz już tak mniej.
Nie, prawda.
Średnio na każde zdanie, Wera, jak coś tłumaczysz i, i, i tak próbujesz znaleźć tą myśl, to tak ze cztery razy mówisz jakby.
<laughs> No i...
Serio? No dobra, to to jest zagadka dla widzów. Widzowie, zliczcie, jakie słowo z tych, które tutaj było, czyli cześć, superancko, mega i jakby, występowało najczęściej. No a tego punkta na razie nie liczymy. To będzie tak bez punkta.
Tak? No, no dobra.
To będzie bez punktu.
Ale ty po czasie tak odpowiadasz, powinieneś mieć zero.
Nieprawda, ale to musisz, jeżeli chcesz, żeby to respektować, to musisz odliczać na głos.
Dobrze.
Jaki jest mój ulubiony fast food? Fast foodem jest na przykład. Muszę wybrać tylko jeden.
W sensie chodzi ci o restaurację fast foodową? Czy chodzi ci o daną rzecz w tej restauracji?
Chodzi mi o daną rzecz. Możecie wypisać takie moje danie, które się ze mną kojarzy. Jak ktoś zgadnie dokładnie, to daje dwa punkty. No. Trzy, cztery. Dobrze! Margaritas fritos. O to mi chodziło. Dokładnie margaritas.
Margaritas, a ja napisałem Margaritas Fritas.
Ale...
No ale to jest to samo, no co?
Ale to jest to samo, to jest to samo. Margaritas fritos, czyli moje fast foodowe danie, czyli pizza z frytkami, najlepsze na świecie.
<laughs>
Kto nie próbował, niech zje.
Czyli dwa punkty tutaj.
Dwa punkty, dwa punkty dla was. Ile mam obserwujących na TikToku?
osiem, siedem,
<laughs>
Aha, myślałem, że mi podpowiadasz.
sześć, pięć, jeden. No, cztery.
Trzy, cztery.
Oj, chłopaki, ale jesteście nie na bieżąco.
O nie! O nie!
Ale no to fajnie, wiecie. Dobrze, że rośnie, dobrze, że rośnie.
Kurde.
Ile mam subskrypcji na YouTubie? Możecie się pomylić również o sto tysięcy.
To tysięcy.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Tak!
A.
Dobrze, dobrze, Krzyku na bieżąco.
Ale no dobra, ale to jest właśnie to pytanie.
<laughs> No, no i widzisz, i widzisz, i widzisz.
To jest właśnie to pytanie o pracę, nie?
I Waserio jest dokładnie dziewięć sześć. W sensie jeden przecinek dziewięć sześć.
Sprawdźcie. Sprawdźcie.
No, no.
Dokładnie jeden przecinek dziewięć sześć zero zero zero.
W jakim mieście się urodziłam?
Kurde, to może być podchwytliwe pytanie. A może nie.
Dziesięć, dziewięć, Osiem.
Trzy. Ry.
Elo, elo!
A, a zapomniałem o tym.
Kolejne pytanko. Do kogo najczęściej dzwonię przez telefon? I teraz Wam wymienię kilka osób, które mam w ulubionych. I są to, uwaga, uwaga, mama, tata, mój menadżer Krzysztof, mój brat, czy asystentka Ada, czy Karol. Mam sześć osób w ulubionych.
Trzy.
To coś siebie?
Cztery.
Ry.
Ej, nie!
To Krzycha!
Ej, ale stwierdziłem, nie, to jest...
<laughs>
Dobra, mamy tyle samo.
A.
No, ale mniej więcej w sumie porówni dzwonię teraz do Ady i do Krzycha, ale jednak częściej do ciebie, bo do Ady często jej wysyłam Messenger, na Messengerze.
No właśnie. No dobra. No.
Jaki jest mój najczęstszy nawyk?
Twój najczęstszy
Kur...
Powiem wam, że w ciągu dnia robię to około minimum dziesięć razy.
nawyk. Ja wiem. dziesięć, dziewięć, osiem, dwa, jeden, zero.
Czemu dokuczasz?
Koniec czasu.
No czemu dokuczasz? <laughs> Co to jest?
Jem.
Nie.
Nie, dziesięć razy w ciągu dnia.
O Jezu, ja nie
Weronika.
No, ale jakieś batoniki, jakieś przekąski, jakby wszystko zliczyć do kupy, to albo jest tak, że nie je wcale, albo je na przykład dziesięć razy.
napisałam, poczekaj. Czekaj, czekaj, napiszę. No, uwaga. Ry. Myję ręce.
O Jezu, co, co, co.
dwanaście, jedenaście. Stóweczka, tako do kielni.
A, a, jaka stóweczka? To nic, o nic się nie założyliśmy.
No nie?
To musicie znać.
No.
Jak nie znacie tego, to znaczy, że mnie nie znacie. Jaka jest moja ulubiona piosenka i zawsze to podkreślam. To jest piosenka, która jest na dobre i na złe, na złe, na dobre i na złe dni.
Jezu.
I zawsze to podkreślam, że to jest jedna ta piosenka.
Czyli jakiegoś Rusa pewnie ty powiesz.
Nie, Rus, nie, nazwę, nie, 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 nie.
A może być wykonawca, a nie tytuł? Łatwiej będzie.
Okej, ja tytułu nie znam, ale mogę napisać coś o, o tym, co, co tam jest.
Nie, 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 nie może tak być.
Jeżeli przekonacie mnie, że to jest ta piosenka, to okej, zaliczę wam.
No dobre i takie, że no, jak masz...
Że zawsze ją puszczam. I jak jest źle, jak jest dobrze, to zawsze powtarzam. To jest moja ulubiona piosenka.
Nie <laughs> mam pojęcia. Ej, rezygnujemy z tego celowo? Już się dogadamy. <laughs>
<laughs>
No, nic. Oj, kurczę, chyba obydwa gramy źle.
Ja wiem!
No.
London.
O nie!
Tak, Travis Scott London, dokładnie, dokładnie.
No dobra, zrobiliśmy tu deala. Jest git.
To jest piosenka moja, gdzie jak jest dobrze, to ją słucham, jak jest źle, to też jest.
Ja bym powiedział, że Post Malone.
Post Malone też lubię, ale Travis Scott to jest nie piosenka dokładnie Travisa Scotta.
Ale faktycznie słuchaliśmy tej nutki, no, ale jakoś tak nie skojarzyłem.
Tak, tak. Jaki jest najpopularniejszy film na moim kanale, nie licząc Hot sixteen Challenge dwa? Mogę wam dać podpowiedź?
Nie trzeba, nie trzeba.
Nie.
<laughs> Przydałaby się wam ta podpowiedź, tyle powiem.
Przydałaby się? No to, to, to daj.
<laughs> Chcecie podpowiedź, czy nie?
<laughs> Nie, no jeżeli obydwa są błędne, no bo ty widziałaś, no to daj podpowiedź. Jeżeli nie, no to...
Nie, trudno, to będzie pytanie najwyżej.
Trzy, cztery.
O kurczę.
A kurczę, pieczone. A ty co dałeś?
Ja dałem drugi film na kanale.
A to nie można tak.
Jak?
Czemu? No pierwszy film był, a potem drugi. No i to jest ten drugi.
Nie, nie można tak.
<laughs> Nie, dwadzieścia cztery godziny bez różowego to jest trzeci.
<laughs>
Ale, pi, pi, ale drugi to jest Mini Mike versus moja siostra. W ogóle ten film ma ponad pięć milionów wyświetleń. Jaki jest mój ulubiony kolor na ten moment? Easy.
Trzy, cztery.
Cztery. Beżowy.
Beżowy.
Jak tata przezywał mnie w młodości, powiem wam, że to było w pewnym polskim serialu.
Wow.
Wow.
Podpowiem wam również, że ten serial teraz wznowiono. Polski serial wznowiono i tata tak na mnie mówił w młodości.
Kurczę pieczone.
Mogę wam dać jeszcze jedną podpowiedź, ale to już będzie bardzo łatwe.
Dawaj.
Tata przezywał mnie tak, poza, jak, po tym jak założyłam aparat na zęby.
O Jezus, to mi nic nie mówi. I co?
Oczywiście, że to mówi bardzo dużo. Dobra, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, dwa, jeden.
Nic.
Koniec. Koniec.
No czekaj, daj mi dopisać. Szablo zęby.
Co? Ula Brzydula.
Ula Brzydula, tak na mnie mówił, no.
O Jezus. Ola by mnie teraz okrzyczała. Teraz mam dwa punkty w plecy, tak?
Tak?
Co wy tak liczycie wszystkie te punkty?
Hmm. No bo kto wygra, no to wiesz.
Teraz zrobimy szybko, szybkie strzały. Uwaga, uwaga.
Dobra.
I to będą proste wybory. Nie musicie tego zapisywać.
Okej.
Okej.
Tylko musicie szybko, szybko odpowiedzieć i punkty zapisywać, tak.
Tylko punkty.
No, czyli mam ile sekund na odpowiedź od razu?
A może zrobimy kto pierwszy odpowie, ten dostaje punkt.
Kto pierwszy? A jak ktoś odpowie, popatrz, a jeżeli ktoś błędnie odpowie, to traci i ten ma więcej czasu.
Błędnie. Nie no nie, odpowiedzcie, będziemy zapisywać. Film czy serial?
Serial.
No i nie odpowiedziałeś, stracisz punkt, ale ty nie dostajesz, bo wybrałem film.
Zwiesiłem się jeszcze.
Deszcz czy śnieg?
Śnieg.
Deszcz.
Śnieg.
A jeden, ale jeden.
Duże miasto czy małe miasteczko?
Duże.
Duże miasto.
Dobrze. Dżinsy czy dresy?
Dresy.
Dresy.
Dobrze. Szpilki czy płaskie buty?
Szpilki.
Płaskie buty.
Płaskie buty. Rosół czy pomidorowa?
Rosół.
Chipsy czy popcorn?
Chipsy.
Chipsy.
Nieogolone nogi <laughs> czy rozmarzony makijaż?
Nieogolone nogi.
Rozmazany makijaż.
No wiadomo, że rozmarzony makijaż.
Ale co?
Co bym
Teraz...
No co wybrałem?
wybrała?
Oczywiście, że rozmazany makijaż jest nieogolone nogi, chłopie, no co ty.
<laughs>
E, makijaż. Jak masz rozmazany makijaż, to to widać. Jak masz nieogolone nogi, to nie zawsze to widać.
Ale rozmazany makijaż mogę mieć, no tak, no ale wiesz, ale można...
Ale z dwojga złego już lepszy, nie, już lepszy rozmazany makijaż.
Mm.
Nieogolone nogi, no właśnie, no właśnie, no.
<laughs> No nie, nie. Czy oglądnięcie Harry Potter czy Kevin sam w domu?
Ja sam w domu.
Kevin sam w domu.
Spanie versus jedzenie.
Spanie.
Spanie.
Jedzenie.
Nie, kurczę pieczone. Oczywiście, że jedzenie.
No.
Że ona nie śpi w ogóle.
Że no je raz, raz na trzy dni, chłopie, no.
No i nie śpi w ogóle.
Wanna czy prysznic?
Wanna.
Wanna.
Dobrze. Pływanie czy bieganie?
Pływanie.
Pływanie chyba.
Tak, pływanie. Z dwojga złego już to lepsze. Uwaga, uwaga. Jaki mam kolor oczu?
Yy, brązowe.
Brązowe.
Dobrze. Kiedy dokładnie, dokładnie data, było otwarcie Wersow Store? Uwaga.
Trzy, cztery.
Dobrze, pamiętają. Bąki, kiedy było otwarcie Wersow Store?
dziewiętnastego?
Dobrze, pamiętam. Jak ja chciałam nazwać chmurkę, niczym dostała imię Chmurka, to miała dwa do wyboru. Chmurka lub
dziesięć, dziewięć, dwa, jeden, zero.
Nie pamiętam.
trzy, cztery.
kulka.
Kurde, Chichotek, nie wiem. Tak mi się...
<laughs> I tak mówię na Karola czasami. Mój ulubiony napój to.
trzy, dwa, jeden.
Jaki ty jesteś łoś.
Aaaa. Co? Kola zero.
Ale to prawda, też kole zero piję na pęczki.
Kola zero to taka brzoskwiniowa.
Dobra, przegrałeś z Kretesem, gościu, przegrałeś z Kretesem.
Nie.
Nie, a nie brzoskwiniowa, no, brzoskwiniowa.
Brzoskwiniowa kola zero.
Dobrze, dobrze, no. To prawda, ale herbata zawsze i wyłącznie wszędzie.
A i w ogóle wy macie dziwne powiedzenie. Przegrałeś z kretesem.
Wygrywa.
dwadzieścia dwa.
A ty?
dwadzieścia siedem.
Wczoraj jak rozmawiałam o tym z Karolem, że nagrywam taki odcinek i Karol mówi, i co, myślisz, kto wygra? A ja mówię, no pewnie, że Krzysztof, przecież Kacper o mnie pewnie nic nie wie. I jednak się pomyliłam.
No dobra, ale to ja prowadziłem do połowy gry, tak naprawdę, a później jakieś dziwne
A tu
O jeden
sytuacje.
się
punkcik.
Nie no, dwa.
okazuje, że mój brat mnie jednak zna. Okazuje się, że mnie mój brat jednak zna. Jestem z tego bardzo zadowolona.
Czyli to...
Tak jak ma być, tak się stało.
No trudno, żebym cię nie znał, nie?
No, nie no, dobrze, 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 że słucha. A jeżeli taki odcinek Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Wbijajcie oczywiście też na Wersow Store.
A, no i na Wersow Store możecie znaleźć takie nowe kubeczki, jak i takie koszuleczki. Proszę bardzo. Krzysiek, opowiedz coś o tej koszuleczce.
Proszę bardzo. Bardzo fajna, sympatyczna, dobrze leży.
<laughs>
Wychudzo. <laughs>
<laughs> Wychudzę!
Szczupla. Także wbijajcie oczywiście na wersow kropka com, tam już wleciały rzeczy świąteczne, które możecie kupić też na prezent, jak albo dla siebie. Wbijajcie również do chłopaków na ich Instagramy, a my widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia. Cześć!